Dzień dobry, dzień dobry moi mili. Ponownie przyjechaliśmy na ziemię wrocławską. Jesteśmy w jednym z centrów ogrodniczych razem z Sonią i będziemy dzisiaj wybierać rośliny, które ja zaplanowałem i trochę mm, Sonia powiedziała, co by chciała do jej ogrodu. Film o tym, co będziemy robić i co planujemy oraz o samej domu znajdziecie również u mnie na kanale. Zapraszamy Was do tego centrum ogrodniczego i idziemy szukać coś ciekawego.
Tak.
Prawda? Idziemy.
Tak.
Sonia weszła tutaj i od razu oko jej się zaświeciło. Zobaczcie, dobre ma oko, prawda? Bo to bardzo popularne trawy. Podobają się?
Tak, podobają się.
Stipy fantastycznie się nadają na takie rabaty pod drzewa razem z jakimiś takimi sezonowymi roślinami. I myślę, że to jest e, strzał w dziesiątkę. Będą się nadawać. Obsługa właściwie niewielka. Musisz tylko jesienią je obciąć, a później rosną na nowo. I zobacz te włosy takie, ja to, się, ja to mówię, że to takie kudły, wiesz, na wietrze, bo one się świetnie prze, e, przewracają. Co prawda u ciebie wiatru dużo nie ma, ale myślę, że będą ten.
Tak, będą ładnie wyglądać.
Czyli co? Mamy? Mamy to? Mamy już jakąś jedną roślinę?
Tak, mamy.
Fantastycznie. Co prawda planowałem co innego, ale wiecie, kobieta, jak jej się oko zaświeciła, to musi być. Idziemy szukać dalej. Miskanty super się będą nadawać do ciebie tam przed wejściem, gdzie zaplanowałaś sobie duże donice. One w donicach będą trochę słabiej rosły niż w ziemi, ale mimo wszystko i tak będą miały dwa trzy metry. I do tego coś jeszcze dobierzemy, tylko powiedz, czy chciałabyś bardziej kwitnące, czy bardziej zielone.
Bardziej zielone, ewentualnie coś tam kwitnącego, ale może w innym miejscu.
Bardziej zielone. Dobra, to idziemy szukać coś do tych miskantów. Moja droga, na liście mam zielony żywopłot, który ma być zielony przez cały rok. Więc moim zdaniem taką super elegancką, nie wolno rosnącą, ale też nie za bardzo szybko, rośliną jest laurowiśnia.
Tak właśnie.
Zaraz tutaj, o, zaraz tutaj poszukamy takiej ładnej i być może te laurowiśnie widzę tam dalej. Co prawda małe, ale na pewno duże też mają. I tu zaraz oglądamy. Zobacz, czy taka laurowiśnia jest dla ciebie odpowiednią rośliną na żywopłot?
Oczywiście większa, nie?
Oczywiście tak, musi być większa.
Odmian tak, odmian mamy mnóstwo różnych yy, i bardziej lancetowate. Jesteśmy we Wrocławiu przy lotnisku, więc wszystko słychać. Yy, lancetowate bardziej liście lub bardziej okrągłe. Zaraz będziemy wybierać. I myślę, że one się nadają doskonale. U Ciebie nie ma takiego nasłonecznienia dużego, więc też ym, myślę, że sprawdzą się w tym miejscu tam przy sypialni. Jeśli chcecie zobaczyć, gdzie one będą dokładnie, to pokazywaliśmy na poprzednim filmie to miejsce przy sypialni, gdzie one będą się tam znajdować. Jesteśmy w sumie tutaj już w raju laurowiśni, nawet pod tą piękną, pachnącą bramą i zaczynamy wybierać. Sonia na pierwszy rzut będzie sama wybierać. Zobaczymy, jakie ty masz oko do tych roślin. Dawaj, wybieraj. Która ci się najbardziej...
Ja bym chciała największą.
Po... Największe, największe, najbardziej zielone.
Tak, dla mnie największa, najszersza, wiecie, to musi być efekt.
Musi być efekt. No to wybieraj.
Okej.
Wybieraj. Naszym głównym celem jest również wybranie takich drzew ozdobnych, które będą stanowiły taki szpaler, alejkę wzdłuż domu i takich reprezentacyjnych drzew tuż przed domem. Sonia, powiedz, jak ty sobie wyobrażasz takie drzewo? Jakie ono ma być? Czy to ma być duże, małe, szerokie, wąskie, w kolorze, kwitnące? Dawaj.
Wiesz co, te, te drzewa takie przy, od strefy, powiedzmy, wejścia, od strefy garażu, chciałabym, żeby były bardziej rozłożyste. To będzie taka wizytówka, więc mogą też kwitnąć, mogą mieć ewentualnie e, inny kolor liści niż taki standardowy, który mamy wokoło e, przy, przy naszym lesie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, więc no, chciałabym, żeby to było coś ładnego, takiego innego.
Okej, tylko z, ym, pamiętaj, że te kwitnące y, drzewa, one kwitną tylko przez chwilę, nie?
Mhm. Tak.
Więc ich ym, ten ym, kolorowe, te kolorowe kwiaty są tylko właściwie dwa trzy tygodnie, nie?
Mhm.
Ja tu mam dla ciebie takie jakieś propozycje, bo wyobrażałem sobie, że tam fajnie by wyglądał głóg ozdobny, ale również tutaj mamy na przykład e, rośliny o purpurowych e, liściach, o purpurowych, e, tu akurat kolumnowe buki.
Mhm.
Nie wiem, czy ci się podoba taka kolumna, bo mówisz, że bardziej rozłożyste, więc wydaje mi się, że chyba bardziej rozłożyste, ale tu możemy się już przyjrzeć temu, że te purpurowe liście fajnie wyglądają.
Mhm. Tak, tak. Czekaj, zobaczymy.
Buk niestety nie kwitnie, nie wiadomo jak, ale za to wygląda ciekawie, bo ma piękne te liście mm, poszarpane.
Mhm.
No i kolor. Takich kolorów też znajdziemy więcej, więc jeśli tu nam się nie uda znaleźć, to z pewnością gdzieś pojedziemy i znajdziemy jakieś ciekawe drzewa.
Po raz kolejny Soni zaświeciło się oko. Szukamy dużych drzew, a tu trafiliśmy na klony japońskie. Co prawda mniejsze okazy, ale wiecie, że duże okazy też są dostępne, a poza tym ich różnorodność kolorów liści i pokrojów też jest super. Taki ci się podoba, tak? Tu przed wejściem widzieliśmy właśnie taki, taki jeden duży.
Tak, taki mi się podoba. Mhm.
E, on rośnie bardziej jako krzaczek niż jak takie bardzo duże drzewo, aczkolwiek jak go poprowadzimy dobrze, to będzie dobrze wyglądał. Czyli co? Mamy azymut na klony japońskie.
Tak.
Szukamy klonów japońskich, które są piękne, duże, reprezentacyjne. No to już znaleźliśmy w sumie, co mamy tam posadzić. Teraz tylko szukamy odpowiedniego egzemplarza. Weszliśmy, słuchajcie, jeszcze do szklarni, która tutaj w tym centrum ogrodniczym jest. No i są one, czyli agapanty. Sonia znowu zauważyła, o, to mi się podoba, czyli lubi takie zielone, gdzieś coś wypuszcza, delikatnie, nie bardzo kwitnące. Agapant, słuchajcie, piękny okaz. E, powinien być niebieski, pewnie tak, bo już tu wypuszcza. I tak jak mówię, doskonale nada się do tych donic, tylko pamiętaj, że trzeba je chować na zimę, więc jak jest miejsce, to można je chować. Przesuszać nawet można i później wsadzać na nowo do donicy. I agapant jest super, ale tutaj jeszcze jest więcej super, ym, super roślin, więc zaraz jeszcze wam coś tutaj pokażemy. Jaka jest najmodniejsza roślina ostatnich dwóch sezonów? Kto wie? Jak wiecie, to piszcie w komentarzu, ale zanim napiszecie, to ja wam <laughs> oczywiście tutaj powiem. Werbena patagońska. Fantastyczna roślina. Myślę, że doskonale sprawdzi się z tymi trawami, które em, wzięliśmy jako druga roślina w kolejności, czyli takie tło do traw.
Wybraliśmy.
Zobaczcie, tutaj już są takie sadzonki, które zaczynają kwitnąć. Już się nie możemy doczekać, aż zobaczymy, jaki będzie efekt. Zakupy do nowego ogrodu Soni z naszej odważnej stodoły zaczęliśmy właściwie od zakupów na taras, bo tak się spodobały Soni niektóre rośliny, że stwierdziliśmy, że właśnie taki agapant będzie pięknie wyglądał. Oliwka, fantastycznie. Kupiliśmy też mm, dwa, dwie odmiany traw. Miskanty wysokie, które będą na froncie domu stanowiły, albo tam z, w donicach, będą stanowiły taki punkt kulminacyjny i ostnice, które posadzimy pod tymi dużymi drzewami, które będą na froncie domu. Duże drzewa już prawie wy-, wybrane, ale doskonale wiecie, że taka wizyta w centrum ogrodniczym nie kończy się na jednej wizycie, że trzeba zobaczyć inne rośliny, gdzieś pojechać również i wstępnie mamy wybrane.
A to, co wybraliśmy, to z pewnością dowiecie się tego na social mediach, na Instagramie Soni. Tutaj dajemy Wam link i u mnie na Instagramie. No i zobaczycie w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia już niedługo.